Kiedyś takie...
I dzień dobry, witam wszystkich. Zagrajmy dalej w Gothic, odcinek 28.
Mam już dość tej paplani.
Stara kopalnia.
Niech się...
Wy, strażnicy, jesteście jednak bezużyteczni tutaj.
Zawsze to samo.
Absolutnie się tego nie spodziewałem, a jednak tak jest.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Nażygali tutaj równo, ale nie widzę żadnych pełzaczy. Są za to grzyby. Czy tam można iść dalej, czy tylko tak to wygląda? Nie, tylko tak to wygląda. Coś czuję, że kurde, jak tutaj skończymy z tymi pełzaczami,
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
to będą mogli tutaj wszędzie już wydobywać. W całej kopalni.
Myślałem, że to się skończyło już.
Tylu żołnierzy, tylu zawadiaków. A sobie z byle robakami nie mogą poradzić. A tutaj wchodzi Bezi, cały na niebiesko i wszystkie pełzacze jego. No czasami możemy też oberwać, ale nic nie szkodzi. Butelki pójdą. I znalazłem kolejny pierścionek, jest to bonus do ochrona przed ogniem. Drugi pierścień założyłem, mogę mieć maksymalnie dwa pierścienie. No nic mnie tym ogniem nie atakuje tak naprawdę. No ale dobra, no skoro dają takie przedmioty, to będę je używał. Zapiszemy. Jest to niezła dziura. Spadniemy w nią bez oszukiwania. Bez wykorzystywania błędu. Rozbiliśmy się na mokry placek. A tutaj chyba jest tam, gdzie pracują kopacze u góry. No to ta odnoga jest zaliczona. Zejdźmy teraz na dół.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Tak mi się wydaje, że tam cały Asgan to jest ten przy tej zamkniętej takiej bramie, przy tej kracie takiej.
Tak długo...
Więc momencik, nie całkowicie na dół, tylko tam, gdzie jest to koło zębate, czyli muszę tędy pójść.
Tak, pewnie masz rację. To nie mój problem.
Fajnie, że światło widać tutaj po lewej, zanim się pojawi architektura poziomu. I teraz przede wszystkim ziółka.
Z tych wszystkich rzeczy do jedzenia te ziółka chyba są najlepsze, najbardziej wartościowe. I tu nic nie ma. Jeszcze mogę wziąć pochodnie do ręki, żeby się upewnić. No więcej ziółek jest, tak? O, i tutaj jest istotnie ciemno. Ciemno jak w dupie, także tak powinno chyba wyglądać wreszcie kopalni. Tam, gdzie nie ma pochodni. No ale to chyba tyle, jeżeli chodzi o te tereny przyboczne głównej części kopalni. Możemy wyjść na górę, po to, żeby zejść na dół. Sru! I tutaj. Czy on przy tym pracuje dlatego, że to zostało naprawione dzięki nam? Niewolnicza praca. Ale jaka animacja w ogóle poklatkowa. <laughs> Interpolacji chyba nie ma, tak to wygląda przynajmniej. Asgan. Afgan.
Gdzieś tutaj musi być gniazdo pełzaczy.
Cała ta przeklęta góra jest jednym wielkim gniazdem pełzaczy.
Dlaczego zamknięto ten szyb?
Nieważne, ile pełzaczy zabijaliśmy, kolejne zastępy wyrastały jak spod ziemi.
Wygląda na to, że gdzieś w pobliżu jest ich gniazdo. Pozwól mi otworzyć drzwi.
Nie, to przejście można otworzyć tylko za pozwoleniem Jana. Bez tego nie ma o czym mówić.
Hej, Ashgan, możesz już otworzyć te drzwi.
Mówiłem ci już, tylko jeśli Jan.
Ashgan, wszystko będzie w porządku. Pozdrowienia od Jana.
Cóż, jeśli Jan bierze na siebie odpowiedzialność, ale tylko pod jednym warunkiem.
Jakim warunkiem?
Sprowadź mi tu najpierw dwóch albo trzech strażników świątynnych. Nie chcę tu siedzieć sam, gdy cały szyb zaroi się od pełzaczy.
Myślę, że mogę to dla ciebie zrobić.
Poszukajmy zatem strażników świątynnych. Kilku na pewno siedzi tutaj. Trzech. Chyba nawet. Opieprzają się i nic nie robią. Będą mieli robotę przynajmniej.
Wiem, gdzie znajduje się gniazdo pełzaczy. Muszę tam pójść, żeby zdobyć coś dla Cor Kaloma.
Zatem przyda ci się moja pomoc. Pójdę z tobą.
Dobrze. Spotkamy się przy wielkim przejściu. Potrzebuję twojej pomocy. Szukam wydzieliny pełzaczy dla Kaloma. I chyba wiem już, gdzie znajduje się gniazdo tych drapieżców. Pomożesz mi po otwarciu przejścia?
Walka z pełzaczami to niebezpieczne zadanie. Przynieś mi napój uzdrawiający, wtedy ci pomogę.
O kurde. Dobra, masz.
Proszę, może to ci pomoże.
Dzięki. Możesz na mnie liczyć. Spotkamy się na dole u Asgana.
Będę czekał.
Ten bezimienny strażnik też może pomagać?
Co słychać?
Słuchaj, mógłbyś przestać zawracać nam głowę?
Znaczy, niby dwóch powinno wystarczyć, ale mimo wszystko pójdę jeszcze na górę, ponieważ tam był jeszcze jeden strażnik z imieniem. Gdzieś wyżej. Niestety. No i oczywiście ja później będę mógł sobie bardzo szybko zeskoczyć na dół, podczas gdy on będzie powoli pełzł.
Potrzebuję twojej pomocy. Szukam wydzieliny pełzaczy dla Kaloma i chyba wiem już, gdzie znajduje się gniazdo tych drapieżców. Możemy na ciebie liczyć, kiedy już odblokujemy prowadzące do niego przejście?
Gniazdo pełzaczy! Nareszcie! Mój miecz jest na twoje usługi!
Przepuść mnie! Przepuść.
Na samej górze chyba był jeszcze jeden z imieniem, ale nie chce mi się już tam wracać naprawdę. No to co? Schodźmy na dół. Ciekawe, czy mógłbym wcelować w to. Chyba nie, zostało to tak umieszczone, że się nie da. W ten komin. O to mi chodzi. Szkoda. Ale za to udałoby się w to wcelować. No skacz.
I co teraz? Jestem wewnątrz. Jestem na zewnątrz. Aha, przez to można przejść po prostu. A tu? No tu już tak nie wejdę. No kto by pomyślał? Kto by pomyślał, że przez to można przejść? No zabiliśmy trochę czasu w międzyczasie. Dziad Borowy zdążył zejść.
Niech śniący zawsze.
No i udało się nam dobić tutaj wszystkimi do tych wrót. Kopacze chyba dla własnego bezpieczeństwa powinni stąd odejść. No ale tania siła robocza to jest. <laughs>
Przygotowania skończone. Można już otworzyć drzwi.
Dobra, otwieramy szyb. Będzie niezły bal. Przepuść mnie. Przepuść mnie.
Ojej, no dobra, dobra, dobra. A to on ma otworzyć czy ja w końcu? Tak się po prostu pojawiły. I nie dostaję punktów doświadczenia za to, jak oni zabijają. Ale za to leją konkretnie. Mógłbym wziąć tam pochodnię albo skorzystać z kolejnego czaru. Jest tutaj czar światła.
O, użyłem go i widać wszystko teraz. Ale pozostałości po pełzaczach bardzo chętnie pozbieram. Pytanie, gdzie ta pochodnia spadła? Niestety zupełnie zgubiłem jej miejsce odłożenia w tej całym zamieszaniu. Spożyjmy jakąś żywność. Serafis na przykład. Już mamy 170 punktów życia. Wygląda to bardzo brzydko. Bardzo paskudnie. O kurde. I ja do tego wszedłem. Fu, zaraz się pożygam. Wyjdźmy stąd. Pełzacze. Słyszę jeszcze, ale nie widzę. Niektóre te tuby tutaj są elementem trójwymiarowym, a niektóre są tylko teksturami na ścianie. Tam uda mi się wejść? Nie, mam wrażenie, że to będzie powrót. Czemu ja do tego wchodzę? To jest obleśne. Wyjdźmy stąd. Tamten pierwszy cios krytyczny obłapał. On bardzo dużo energii zeszło za jednym ciosem. A w ogóle, proszę bardzo. Byle Gothic z 2001 roku potrafi ogarnąć to, żeby obiekt był pomiędzy bohaterem a niczym, a nie ponad ścianą, a w regimencie nie potrafili tego ogarnąć. I się kamera blokowała.
Tam chyba jest piekło. <laughs> Że też Bezimienny sam wszedł w coś takiego. No jest to powrót. Tutaj mógłbym wyjść z powrotem. O, przez chwilę przez ścianę widziałem. Chcę jeszcze raz zobaczyć. Mrok widać przez ścianę. Dobra, trzeba coś spożyć. Coś uzdrawiającego. Na przykład ryż. Miska ryżu. Miska ryżu. Miska ryżu. W cholerę tego ryżu mam. Zapiszemy i atakujemy dalej. Twórcy gry się w wywiadzie chwalili, że ich świat nie jest stworzony w żadnym edytorze, tylko wymodelowany w oprogramowaniu do modelowania. I to widać. Chyba znaleźliśmy matkę. Co, mam to zabić teraz, tak? Nie! Nie wolno zgubić rytmu. Zakładam, że to miał być boss, ale ponieważ tak łatwo złapał łapą stunlocka, to był całkowicie niegroźny. Definitywnie nie byliśmy przygotowani na starcie z nim, jeżeli chodzi o naszą siłę. Ale wygraliśmy. I możemy teraz pozabierać jaja. Czy to koniec pełzaczy? Zabiliśmy wszystkich pełzaczy? Nie będzie już pełzaczy? Ha! Wystarczyło zabić tylko matkę.
Opuśćmy to parszywe miejsce. W mroku, ale jednak jasnym. To wyglądało dziwnie przez chwilę. <laughs> Było ciemno. Wow, naprawdę jest to strasznie. Wszedłem żywy. Kołowrót się zaciął. No świetnie.
Witaj.
Cokolwiek można mi powiedzieć?
Znalazłem gniazdo królowej.
Dziękuję ci w imieniu całego bractwa. Oby śniący nigdy nie odwrócił od ciebie swego przychylnego spojrzenia. Niech nadejdzie
Znalazłem gniazdo pełzaczy.
Wspaniale! Wróć do obozu i wypełnij rozkaz do końca. Cor Kalom na pewno się niecierpliwi.
No znając go, to na pewno.
Niech śniący zbudzi się ku naszemu zbawieniu. Przepu!
Niestety, kurde, obóz śniącego jest po drugiej stronie całej górniczej doliny.
Znalazłem gniazdo królowej.
Wykazałeś się odwagą i hartem ducha. Potrzebujemy ludzi takich jak ty. Niech śniący zawsze będzie z tobą.
<laughs> Ale ja nie jestem z wami. No, czas stąd wyjść. Jeszcze ewentualnie można o Jana zahaczyć. Powiedzieć mu, zdać mu raport, że gniazdo zostało zniszczone. Pytanie, czy coś się nie zmieni w świecie zewnętrznym w momencie, kiedy w tej chwili wyjdziemy. Bo szczerze mówiąc nie jestem pewien, czy powinienem nagrywać drogę z powrotem do obozu śniącego.
Znalazłem gniazdo.
No to nareszcie będziemy tu mieli chwilę spokoju. <laughs> Bez obrazy. Dobra robota, chłopcze. Masz, weź tę skrzynkę piwa. Zasłużyłeś.
Ja dostałem
Rozejrzę się trochę po okolicy.
Nie sprawiaj
sześciopak. <laughs> Dostałem sześciopak. Jakiegoś sikacza pewnie. No tą grę robili Niemcy, to oni za ciekawych piw nie mają, niestety. Względnie mówiąc oczywiście. Szczerze mówiąc, dobrze, że się ta kopalnia skończyła, bo już nie żygam. Brzydko tu, smętnie, nieciekawie. I dużo drabin. To jest najgorsze. Wejdźmy. O, jak miło. Czekają strażnicy świątyni. Ci, co zawsze tutaj chodzą.
Myślałem, że to się skończyło.
A się skończyło? Się skończyło.
Czy macie już wystarczająco dużo napoju, by przywołać śniącego?
Niestety, nasi myśliwi polują na
O panie. Nie zdajesz sobie sprawy. Nie zdajesz sobie sprawy. No to tak. Zrobiła się noc. Nie chcę nagrywać nocy. W nocy jest ciemno. Przejdę do obozu śniącego teraz i tam wznowimy rozgrywkę w następnym odcinku. Do następnego.